Dobrze, witam wszystkich. Jestem Kht_Lin, a w dzisiejszym odcinku otwieramy gigantyczną paczkę od widzki. Więc na samym początku bardzo chciałabym ją pozdrowić. Pamiętam nawet, jak w SSO do mnie podeszła raz, to było, kurde, to było 2 lata temu. No, więc bardzo chciałabym podziękować za wysłanie paczki. Jak widać, ona zajmuje tutaj połowę kadru. No cóż, trudno. <laughs> No, ale ja Was zapraszam do oglądania. Dobra, więc sobie najpierw rozetniemy. O kurde, dobra, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Hejka, to ja Rosa. Zawsze marzyłam o tym, żeby wysłać Ci paczkę i to się w końcu stało. Narysowałam Ciebie z iskierką, obrazek masz obok karteczki. No chyba, że w transporcie się przesunęło. Uwielbiam Twój kanał. PS, największą rzecz otwórz na końcu. No, tak jak mówiłam, największa na końcu. Wnioskuję, że to jest największa rzecz. Nie wiem, co to. No ale dobra. Więc może sobie to najpierw wyjmijmy. W ogóle widzę tutaj... O my patrzcie, kogo my tu mamy. Kto poznaje kawalera, ten jest naprawdę prawdziwym widzem tego kanału. To jest ogólnie Coffee. Coffee był kiedyś moim konikiem i właśnie ja jej go sprzedałam. Więc mam fajne zdjęcie, na pewno sobie je przyczepię. A tutaj mamy oczywiście rysuneczek mnie z iskiereczką, więc też mega dziękuję, śliczniutki rysuneczek. I widać, że to jestem ja, bo naprawdę niebieska czapka, różowe buty i niebieska koszulka, to pamiętajcie, że to zawsze jestem ja. <laughs> Dobra, zacznijmy może sobie od tego, bo w sumie czemu by nie. Mamy tutaj takie coś. No czekajcie, przesuniemy to sobie, ja będę to po kolei wyciągać. Mamy tutaj bodajże omg. Tu otwórz. Dobra. Kierujemy się instrukcjami widzki. Lepiej jej zaufać niż samemu mózgowi. Dobra. Czekajcie, sobie te rysunki i karteczkę tutaj przesuniemy. Mamy takie mini wędzidełko. O kurde. Ono mimo, wreszcie wędzidło, które może mi pasować idealnie na iskierkę. Takie śliczniusie wędzidełko. Mega. Dobra, teraz sobie otworzymy. Mam przypuszczenia, co to jest i wreszcie... Okej, kokarda. W ogóle dzięki za kokardę, bo widzę, że tu jest dużo kokardek, a ja nie mam kokardek do pakowania koni. Przyda się. I sobie rozłożymy. Mamy śliczną derencję na rzepy do tego. Myk, ja zawsze chciałam derkę na rzepy, a nigdy nie miałam. O matko, ono mi może nawet na tego, na Tego oto pana pasować, bo on się ostatnio stał moim ulubieńcem. Nie wiem czemu, ale polubiłam konie mojego autorstwa. Więc wreszcie mamy taką fajną dereczkę. Kolejna rzecz. Mamy wodze. Fajne karabinczyki w ogóle, takie duże. Bo ja ostatnio swoje ulubione wodze w ogóle rozwaliłam, więc przydadzą się nowe. Dobra, dawaj kokardo, złaź. Bo ja zaraz zaplączę tą kokardę. Uuu. Dobra, mamy bardzo fajne, w miarę długie wodze. Nie są one jakieś super długie, a nie są też super krótkie, więc myślę, że idealne. Po prostu idealne. Dobra, jeszcze pokażę do kadru. Tutaj mamy takie fajne wodze. Pasują w ogóle do kompletu z dereczką. Rzecz. O kurde, czyżby to jest kantar? I co taki dosyć fajny kantar. Dobra, no ściągniemy kokardkę. Lin tu zapomina. Kurde, zaraz będę musiała bardziej okno zamknąć, bo zaczyna coś wiać mocno. Ale kantar w ogóle skórzany, o matko. Jakie pro. Patrzcie to w ogóle. Takie wzory ma. Jaki pro kantar. On na 100% będzie mi pasować na Witka. O wow. O wow, dobra, tu się zdziwiłam. Iskierki podpisane. Dla iskierki. Więc rozerwiemy, czemu by nie. Iskierko moja modelko, chodź tutaj. Patrzcie, jaka modelka. To ma prawo bytu, żeby być dobry. No ona jakaś ten, ona, ja nie wiem skąd ona wie, że to będzie idealnie pasować. No patrzcie, no to idealnie pasuje. Ja nie mam kordea, które by pasowało idealnie na iskierkę, więc iskierka ma już własne kordeo, nie ma co. Takie fajniutkie, pomarańczowe, takie marchewkowe. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mamy kokardeczkę taką, co tu pisze? Kokardka do grzywy dla iskierki. Sobie wyciągniemy. I mamy taką kokardeczkę słodziutką z gumeczką, więc to można łatwo założyć. Na pewno to wszystko jej pomierzę. I mamy gigant marchewę. Ja ostatnio w ogóle nie miałam żarcia, w sensie ja mam mega dużo żarcia dla orsiaków, ale nie miałam takiej jednej po prostu rzeczy, którą bym sobie rzeczywiście trzymała po zmianie stajni, bo po prostu miałam pełne wiadereczko, to takie filcowe rzeczy i myślę, że tą marcheweczkę sobie właśnie zostawimy, żeby ona sobie tutaj tak leżała, bo ona jest taka, ona mi daje fajny vibe, bo jest taka mięciutka. Squishy, tak, nie no, nie squishy, ale takie mięciutkie. Dobra, dobra. Ty zaszalałaś, zaszalałaś, weź ty, weź ty, jak ty zaszalałaś, ja to muszę otworzyć, jak ja mam to otworzyć? Ła, ła, ja chcę to zobaczyć. Wicka, za... <laughs> Jaki dobra. Bercia, co ty tu robisz? Dzień dobry. Dzień dobry. Myśl tu, chodź ten, tam, do widzenia. Czekajcie, muszę zrobić cięcie, zanim otworzymy, to się za dużo działo. Ona nie powinna być w domu dla waszej świadomości, ona sama tu weszła, bo ona zazwyczaj na podwórku mieszka. <laughs> Powracam. Premiera jest ogólnie aktualnie na YouTubie. Ja sobie co jakiś czas właśnie zerkam. No. I sobie otwieramy dalej charmsiki. Już ogarnęłam sprawę. Po prostu pies się bał i przyszedł, jakby tata wpuścił pieska do domu. Mamy takie ładne, bo bodajże to jest lizaczek, taki śliczniutki. Ale to, co mnie najbardziej zachwyciło, to jest to. Taka róża, o matko, a to jest mega ładne. Wow. Będę chodziła z tą różą, na pewno mega ładna jest. Strasznie ładna. Dobra. Zestaw dla Queen, bo do jej niebieskiej czapeczki. Dobra. Lin, nie rozerwij tego. O! Nie. Łamatko. Łamatko. Taśma izolacyjna to mój wróg. Mówię wam. <gasps> Mamy niebieski naczółeczek. Patrzcie to. No żeby... Ułatwiłaś mi życie, kocham cię, Wicko. Kocham cię, ułatwiłaś mi życie, bo to jest dla mnie takie uciążliwe zawsze rozpinać to wszystko, a teraz po prostu mogę sobie wpiąć, kiedy chcę. Jeszcze mamy takie słodziutkie wodze na szydełku, takie sportowe, więc na pewno będę ich używać, bo ja uwielbiam wodze sportowe, ubóstwiam je. Dobra, o matko, tutaj jeszcze tego jest, a jest, powiem wam. Ja zaraz zrobię cięcie, bo chcę tam zobaczyć, czy coś piszecie, czy coś na tym, bo chciałam być aktywna na tej premierze, więc no, ale mi się limit kończy, więc też robię cięcie. Kantary będę mieć! Kantar robiony na co dzień chyba, tak? Na kofim, na kofim, na kofim, sorry, sorry. Sorry, czytać nie umiem. Dobra. Ściągamy i zaraz zrobię cięcie, bo ja dalej oglądam serio tą premierę, bo wy tam dużo piszecie ogólnie na czacie na żywo. <gasps> Zawsze chciałam mieć taki grubszy, jakby to nazwać, nie wiem, nachrapnik taki, no, nie wiem jak on, nie wiem, z jakiej firmy on mi się kojarzył, ale on może pasować nam na Quincie, może nam pasować nawet na Witka, więc naprawdę megaśnie. Patrzcie, ten nachrapnik. Mega mi się podoba ten kantar. Ubóstwiam za wypalone dziureczki ogólnie.
Dobra, przechodzimy zaraz do kolejnego kantarka, tylko chwila cięcia. Dobra, otwieramy dalej. Ja sobie ogólnie tą premierę oglądam z tabletu, z którego będę odpowiadać też na pytania z Q&A. To sobie odłożymy. Kantar dla Witusia. Wituś, widzisz, masz czerwony kantar, bo jesteś hot koniem. <laughs> Ja dzisiaj mam taką odklejkę, kochani. To jest chic, szak, szok. Dobra. I ściągniemy karteczkę. Zobaczymy sobie. Ulala, prokantar. On ma regulację nawet tutaj na nachrapniku. No to pro. Widzisz, koniu? No, dobra. To jeszcze to wszystko pomierzymy, tylko najpierw chciałabym to wszystko odpakować. Tutaj możecie sobie zobaczyć, że jest regulacja, kółeczko i tu jest regulacja. A my od paczuszkę ogólnie. Więc już otwieramy to sobie. Okej. <gasps> A! Dobra, sorry, jeśli słychać w tle w ogóle to, co ja tam na odcinku gadam. Ale okej. Mamy napierśnik futerkowy, taki fajny. Koniu, bo ja chciałam dla ciebie napierśnik mieć. Będziesz mieć fajny napierśnik. Nie, to obowiązkowo mierzymy praktycznie na początku wszystkiego. Tu jest... Ja ubóstwiam. Ja chciałam napierśnik, o matko. I wreszcie mamy napierśnik. I to jeszcze z futerkiem. Bo ja zawsze chciałam mieć o taki z takim przodem, a nigdy nie umiałam ogarnąć. Dobra, tutaj na dole nic nie ma, więc teraz chyba... A nie, jeszcze mamy... O proszę, jeszcze wytok mamy. No to ja wreszcie nad Witkiem zapanuję, jak ja mam napierśnik, jak ja mam wytok, bo mu się to siodło zsuwa. Ja w terenie prawie kolejny raz z niego spadłam przez to siodło. Mamy majestatyczne pudełko po bombkach, to sobie przesunę tutaj do przodu. Sorry, ja nie wiem, jak się otwiera pudełko na bombki, bo ja nie pamiętam, jak to się robiło. Tutaj coś? Jak to się ogarniało? Ja nie umiem pudełek na bombki otwierać XD. Czekajcie, ja muszę zanalizować, co tu się... Tak to się robi. Dobra, zobaczmy. Mamy czapkę świąteczną, na pewno... Chodź tu, Queen. Będzie naszym Mikołajem ogólnie Queencia. Wiem, że święta są za kilka miesięcy, ale czapka... Teraz muszę wkleić na chwilę świąteczną muzykę, bo po prostu ona jest słodziutka i daje vibe świąt. Dobra, mamy duże takie fajne kordeo. Będzie nam pasowało na pewno na Witka, na lawendę też będzie pasować. Takie zieloniutkie, fajniutkie kordeo. Mamy tutaj uwiązik, ja go sobie za chwilkę rozwinę.
Dobra. Taki fajniutki, ciemnofioletowo-czarny. Nie wiem, czy widać dobrze ten kolor. Taki króciutki, ale mi się może zawsze przydać, bo ja ostatnio wszystkie uwiązy rozsprzedałam, jak to Lin. I mamy tutaj, o matko, jaki fajny, długi, gruby uwiąz. O, ubóstwiam takie uwiązy. Ja chciałam taki uwiąz przez wieki wieków, ale nigdy nie umiałam zrobić grubego uwiązu, bo miałam zawsze za mało rączki. Taki fajny, taki morsko-seledynowo-fioletowy, taki można by powiedzieć, że w kolorze winogron. Więc mega śliczny. Jeszcze tutaj ma takie przeplatanki różowego właśnie. O matko, ja chcę tego uwiązu już używać, ale ja dzisiaj nie mogę, bo burza jest. Czek. Zaraz przejrzę, czy tu nic nie zostało. W ogóle mamy takie fajne coś. Lubię takie coś. Fajne. Dobra, nie bawimy się, nie bawimy się, tylko otwieramy, otwieramy. Tak. Ale chill! Jeszcze... O kurde, bo to się długo nagrywa, nieważne, nieważne. Mamy taką kulę dyskotekową. Mamy stertę kotów. Mamy takiego kotka leżącego. Mamy kotka takiego kotka, który sobie stoi, mega cute. I kotka takiego, słodziaka, więc mega. Dobra. Przechodzimy chyba do największej rzeczy. Obawiam się szczerze, co to jest. Bo to jest ogromne. O Boże! O Boże! O matko! On mi tak wyskoczył, co nie? Ja się... O jeny, jaki fiordzik słodziutki! Dzień dobry! Dobra! O matko! Jaki słodziak! ZLN Dexer. Jaki słodziak w ogóle! O, <laughs> nie spodziewałam się tego, dobra. <laughs> Dzisiaj się w ogóle tylu rzeczy nie spodziewałam, o matko. Fiorda dostałam z takim cute halterem w ogóle. Dobra, czekajcie, welcome home trzeba zrobić. Kokardkę tutaj. Charmsik w ogóle jest przyczepiony do kokardki. Patrzcie, jaki fajny. Czekajcie. Welcome home, <laughs> matko. Nie spodziewałam się. Cześć, koniku. Dobra. Mamy tutaj... Czekajcie, bo mi się reklama. Dobra. Mamy tutaj taki charmsik z jego imieniem, czyli ZLN Dexer, bo właśnie ona ma przedrostek ZLN. Jaki halterek cute, ale w ogóle <laughs> nie spodziewałam się konia, dobra. Jaki słodziak. Dobra, czekajcie, bo tu jeszcze coś mamy. Musimy zobaczyć, co to jest.
Wyłaź. Wyłaź. Nie wiem. A, bo to tu, dobra, nieważne. Zestaw dla Dexera. No to co, zestaw dla Dexera, zobaczmy. Ja nie mogę, i mnie już odkleiło. Ale fajne. Dobra, ściągamy kokardę. Sio, kokardą. Jaki słodki kantarek w ogóle. Dexerku, ty tu będziesz na bogato w ogóle. Mamy taki fajniutki kantarek z futereczkiem. Mega ładny. I do tego mamy takie wodze. O matko, one mają tu takie fajne misie mają. A, Dexerek. Jaki słodziak. Ja tego się nie spodziewałam. Dobra. Nie musiałaś, <laughs> o matko. Z szpilki czy ze szpilką. Teraz to w ogóle mam przymus kupienia kijków, bo ja będę szyła konia. Jeszcze nowy koń niespodziewanie mi doszedł, więc muszę kupić kije wreszcie. Bo oczywiście, że ktoś zwany Lincią sprzedawał konie i niektóre dawał z kijami. Dobra, tutaj mu... Czekajcie, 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 bo ja nie chcę go udusić, a mi tutaj się zaplątało. O my g! Ja w ostatnim czasie dostałam dwa konie za friko, co nie? Jakby nie dość, że dostałam Dexerka, to jeszcze dostałam Freję też od widzki. I też będzie z tego unboxing, kochani, żeby nie było. O matko, jaki słodziak! Ja mu spryskam trochę grzywę, bo ja się boję, że mu się rozlezie. Dzieje dużo, bardzo dużo. Dobra, przypnę mu wodzę, mimo że kija nie mamy. Tutaj mu obrócę to kółeczko w kantarku. Jaki sweet! W ogóle fajne ma imię, ja bym na takie nie wpadła. Ja wpadam na jakieś ułomne imiona, które biorę ze swojego życia lub z dziedzin w życiu. Jakby staccato in piano, bo gram na pianinie i po prostu wiem, co to jest staccato, a mało kto wie i po prostu myśli, no dobra, no staccato to staccato, tak? No, a ja ogólnie ogarniam takie rzeczy. Więc no. Ale jaki cute!
Jaki
Musimy to tak założyć. I tutaj trzeba będzie sobie spiąć, musimy najpierw tutaj przypiąć sobie na dziurkę. I tutaj mu zapnę najpierw i tam jeszcze jeszcze nie pasuje. Albo nie to gdyby coś. Ale będzie pasować, tak, gdyby coś. No już zobaczmy. No bo tutaj a jestem pod wrażeniem. Fajnie wygląda. No, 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 to teraz sobie zmierzymy, nie, to zmierzymy. No, ja przepraszam, po prostu, ja jestem tak podjarana tym wszystkim dzisiaj. Dobra, sobie może najpierw dziurkę tutaj wytnę. Dobra, dobra. I sobie to zapnę tutaj. Dobra, właśnie, właśnie, dobra. Na razie tak, zostawiam sobie. Tutaj nie wiem, czy to dobra, dobra. Będziemy pasować tak samo. Natomiast taki kantarem. On w ogóle nie wrażenie, co nie? Taki mega. Dobra. Na pierwszą, na pierwszą. Wow, jaka klasa, nieźle. To teraz w ogóle, Tak się prezentuje całokształt, już wszystko pokazuję. Tutaj mamy taki kantarek, właśnie taki śliczniutki. Mega w ogóle jest to zdobiony, skórzany. Tu mamy ten czerwony kantarek, tylko muszę go zapiąć tutaj gdzieś. No, ale taki mamy kantarek. Mamy tutaj dużo naklejeczek. Wodze, takie zielone, z takimi fajnymi karabinczykami dużymi. Tutaj mamy dereczkę na rzep, taką futerkową. Mamy kordeo dla iskierki, które pasuje na nią idealnie. Takie kordeo zielone. Tylko dużo kordeo ostatnio dostaję. Mamy taki uwiązik fioletowo-czarny. Uwiązik, w którym się zakochałam, taki morsko-seledynowo-fioletowy z takimi przeplatanymi, brudnymi różami. Grubiutki, lubię takie uwiązy grube. W ogóle. Czapeczka świąteczna. Tutaj mamy taki kantarek z takim grubszym nachrapnikiem, robiony właśnie na Coffee. Myślę, że na Quincie będzie nam pasować. Charmsik z właśnie z ZLN Dexter. Halterek, w którym właśnie on przyjechał, taki o, z guziczkami. Napierśnik, w którym się właśnie zakochałam, taki futerkowy. Tutaj ma regulację na dwie właśnie, więc mamy taki fajny, taki fajny dotyku. Wypoczek, taki zielony. Wodę z takimi misiami właśnie do Dextera. Wody sportowe dla Quinci, niebieskie szydełku. Na czółek na rzepy również dla Quinci. Taka róża, charmsik. Liseczek, też charmsik oczywiście. Marcheweczka taka fajniutka. Tutaj mamy kokardeczkę różową. Wędzidełko, które na 100% będzie mi pasować do iskierki właśnie, więc będę mogła tutaj wpiąć do ogóle. Języczek. Taki cudowny rysunek, który sobie przypnę i to zdjęcie na 100% przypnę, tutaj mamy właśnie Kofiego. No i karteczka, no i gwiazda finału, czyli Dexter, jeszcze kantarek do niego, taki słodziak. No, więc ogólnie
To naprawdę dziękuję. Ja nie sądziłam, że ty aż tak zaszalejesz, że ty mi w ogóle Hobby Horse'a dasz, co nie? Bo patrzcie, to jest cała sterta rzeczy. Ja się nie spodziewałam, że tego jest aż tak dużo, co nie? Bo tutaj naprawdę <laughs> ciężko się dojrzeć, co tu jeszcze jest ciekawego. Tu wszystko jest ciekawe, po prostu ta róża w ogóle. Ja nigdy nie widziałam takiego charmsa na oczy. Jakby kocham jeszcze ten fiord, bo ja kiedyś bardzo chciałam mieć fiorda. Nikomu tego nie mówiłam zasadniczo, ale kiedyś z taką koleżanką, ona kiedyś nagrywała na YouTube'a KHT Axa. Chciałyśmy mieć takie hobby horsy fiordy. Ja bardzo chciałam fiorda i zawsze oglądam na OLX-ie, jakie są fajne fiordy na sprzedaż hobby horsy. I wreszcie mam fiorda i to jeszcze od widzki.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mamy tutaj no nie mało rzeczy. Będę musiała to sobie wszystko poukładać i poukładać w głowie, co ja właśnie <laughs> dostałam. Więc no. A ja mam nadzieję... Czekajcie, czekajcie. Ja mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał i... Sorry, koniu! Ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Ja tu sobie właśnie robię lasso z uwiązu. Żartuję. No i co? Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. I co? Wiem, że jest bardzo długi, ale do zobaczenia!